Hej, witam Was tutaj w ostatnim tygodniowym naszym spotkaniu z Ekspres Losami. Na dzisiaj, tak jak mówiłam, mamy słówka, cztery sztuki, tutaj jedna się, się schowała, yy, wkład dwadzieścia złotych i szukamy słówek. To patrzymy słówko Nil, N jest, I jest, ale L już nie ma. Już nie widać. Zaczynamy tak sobie, ale y, to tylko początek. M mamy, A mamy, a X mamy. No to mamy pierwsze słówko max. Y, szukamy suma, czy się utworzy. S, ale nie ma U. Tutaj oczywiście sprawdzajcie ze mną albo z wyprzedzeniem, jak tam właśnie lubicie. Po to są te losy, żeby właśnie wspólnie popatrzeć. Keja, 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 ale nie ma K, więc wcale nie taka okeja. No niestety, komin nie ma K, tak? Więc niestety też odpada. Sanok, no niestety ma literkę K na końcu, więc nie ujedziemy z tym tematem. To samo to dotyczy się tego słówka. No to patrzymy kolejne. Nadwaga, czy będzie N jest, A jest, D, W, A. A ciekawe, czy będzie G. Oczywiście G nie dali, Ech, więc nic z tego. Szukamy dalej. A, D jest, O, R, A, C nie widzę, a wy? Nie ma C. Nie ma, więc nie ma szans. Ostatnie słówko dla formalności. Pedia. Pediatra będzie? Chyba będzie. No ale to nic nam nie daje. Tylko dwa słówka się utworzyły. Nic to nam nie przyniesie. Patrzymy kolejne. I tak. Szukamy tu. Może jakoś, żeby to lepiej było widać. Tak. Jan. N mamy czy nie mamy? Nie mamy, więc niestety nie utworzymy tego słówka. Cis. Było blisko, ale nie ma S, a więc nie da się utworzyć. Figa. Figa może się utworzy. Tak, figa się utworzyła. Pierwsze słówko mamy. Laos. A Laos nie, no bo nie było S. Czyli tu niestety też odpada. A tkacz. Mm.
C mamy. O tak, udało się. Tkacz. No to dwa słówka, więc póki co najbliżej. Kolejne słówko, tutaj szukamy kolejnego słówka. Mm, ale E chyba nie ma. Nie ma E, a więc nie utworzymy. Niestety. Kolejne to. Aha, skoro nie mamy E, no to odpadają. Ostatnie słówko. Jeszcze jakaś nadzieja niby jest. Ale nie ma, bo nie ma Y i też nie ma N. A więc niestety kolejny losik, który zawiódł. Patrzymy, mamy jeszcze dwa. I patrzymy tutaj. Mam nadzieję, że widać, ale chyba widać. No to tak, Ewa. E jest, ale już W nie widzę, żeby było. Więc niestety moc. A C mamy? Nie mamy. Lawa. Możecie mi napisać, czy właśnie lubicie losy słówka. Lawa. Nie ma W, tak? No tak, nie było wtedy W. Oman. Nie ma N. Nie ma N, bo gdyby było, to by nawet szansa była. Kolejne słówko, jedziemy. I patrzymy. U, S. O, no to to się udało utworzyć. Wszystkie literki były. Klomb. Czy będzie? B nie było, szkoda. Dziura. Już D nie ma, więc nie pojedziemy z tym. Sapieha. S było. Sapieha. Mamy Sapieha, czyli pierwsze słówko. Nie, drugie już. No jakaś szansa może będzie. Wszystko zależy od tych dwóch słówek. Himalaje. No to tak, patrzymy. L jest, A, J. O, Himalaje. Mamy. Mamy trzy słowa, więc mamy wygraną. Jeszcze patrzymy, operetka. Y, O. Operetka, czy będzie? Ale chyba T nie ma. Mhm, nie ma T. Ale chociaż mamy zwrocik, bo udało nam się utworzyć trzy słówka. No to dobrze. Przynajmniej to, ale jeszcze mamy jedną szansę. Nigdy nie wiadomo, czy czegoś się nie doda. Mm, tak, szukamy tak pierwszego słówka, które no nie ma szans, żeby otworzyć, bo nie mamy już eski. Mim. Niestety nie ma M. Opad.
Opat utworzył się. Ogar też powinien się utworzyć i jest. Eliza. Ale mamy E. No E już nie ma, więc ciężko będzie. Afisz. A nie było eski. No to tu nie było eski. O, ale nam odpada. Opiekacz? A może opiekacz? Nie, bo nie było E. Ostatnia nadzieja w ostatnim słówku. Ech, Radzymin, Y jest, ale nie widać. No tak, M-ki nie było. Ale było blisko. No szkoda, chociaż połowa by była. A tak to właśnie jest jak jest. Powiem Wam na podsumowaniu. A więc ostatni tutaj dzień z tymi losami nie zakończył się tak najgorzej, ponieważ mamy chociaż piątaka. Niech to będzie takie jakby pocieszenie. Mam nadzieję, że Wam się podobały te filmy z tymi losami. Póki co potrzeba chyba już odpoczynku od nich, a więc na jakiś czas tutaj odpoczniemy. Będą oczywiście inne filmiki, wiadomo, dużo jest te-, tego wszystkiego, żeby nagrać, a więc po prostu subskrybujcie, żeby Was nic nie ominęło. I dziękuję Wam, kochani, za oglądanie, jest mi bardzo miło. Życzę Wam spokojnej niedzieli i wszystkiego dobrego. Pa!